Witam na konferencji prasowej Konfederacji w sprawie ponownego zatrzymania pracy nowego bloku w elektrowni Jaworzno. Nazywam się Tomasz Dorosz, jestem prezesem Okręgu Śląskiego Ruchu Narodowego. Ze mną są na konferencji Krzysztof Bosak, wiceprezes Ruchu Narodowego, jeden z liderów Konfederacji, poseł na Sejm R P, Jakub Kalus, sekretarz Ruchu Narodowego, Wojciech Siński, reprezentant Korony Konfederacji Polskiej oraz Jerzy Janoska, lider Konfederacji w Okręgu Wyborczym numer trzydzieści dwa. E, zaczynając naszą konferencję, chciałbym podkreślić, że byłem tutaj e, razem z innymi przedstawicielami Konfederacji e, ponad miesiąc temu, w podobnym przypadku, kiedy również blok, nowy blok w elektrowni Jaworzno zatrzymał się i nie pracował. Pamiętamy, pamiętają Państwo na pewno sytuację, która wtedy wokół, sytuację medialną, która wokół tego miała miejsce, to znaczy przekrzykiwanie się oświadczeniami i różnymi komentarzami ze strony Rafako i Tauronu. Pojawiały się informacje, że poprzednia awaria związana jest ze słabej jakości węglem użytkowanym w elektrowni Jaworzno w nowym, w, w nowym bloku. Z drugiej strony słyszeliśmy, że to pomówienia, że to nieprawda, a minął miesiąc i znowu mamy podobną sytuację. Sytuację o tyle gorszą i o tyle gorszym momencie, że powoli zaczyna się okres zimowy. Wiadomo, że coraz wcześniej będzie ciemniej, coraz więcej tego prądu Polacy będą musieli zużywać, coraz więcej i na ogrzewanie, i na oświetlenie będzie po prostu tego prądu zapotrzebowanie, to zapotrzebowanie na prąd rosło, a już teraz mamy olbrzymie problemy i zagrożenie związane z brakiem tego prądu. Wiemy doskonale, że mieliśmy embargo na węgiel z Rosji, teraz mamy wstrzymamy, wstrzymany import energii z Ukrainy w związku z działaniami wojennymi i ostrzałem Rosji na obiekty infrastruktury na terenie Ukrainy. Przed nami zima i co w tej sytuacji? Co w tej sytuacji, kiedy już teraz mamy problemy z zapotrzebowaniem, z wypełnieniem tego zapotrzebowania na, na, na energię, kiedy staje kolejny bardzo ważny blok zapewniający nam kilka procent zapotrzebowania. Inwestycja, która kosztowała sześć miliardów złotych, czyli bardzo poważna inwestycja, minął miesiąc i znowu, znowu ona stoi. Trzeba temu przeciwdziałać. Zgłaszaliśmy swoje uwagi co do tej sytuacji miesiąc temu. Teraz chcielibyśmy przy obecnej sytuacji, przy ponownym zatrzymaniu tego bloku, pewne swoje spostrzeżenia na temat bezpieczeństwa energetycznego państwa polskiego podkreślić. Więc jako pierwszego proszę o zabranie głosu Jerzego Janoskę.
Szanowni Państwo, nie przyjechaliśmy tutaj po to, aby zbijać kapitał polityczny, jaki próbował zbijać kapitał polityczny tutaj Platforma Obywatelska swoją konferencją prasową. Szanowni Państwo, nie przyjechaliśmy tutaj też z gotową receptą na rozwiązanie problemu awarii tego kotła. Przyjechaliśmy tutaj w zasadzie z kalkulatorem, żeby władze wzięły pod uwagę rachunek ekonomiczny, odrzuciły względy polityczne, a wzięły czysto rachunek ekonomiczny tego, że spalanie węgla, gdzie tego węgla mamy w Polsce pod dostatkiem, pod dostatek, gdzie węgiel i kopalnie, które dają nam miejsca pracy, które dają nam najtańszą energię w Europie, ten węgiel, żeby był e, dalej e, eksploatowany i używany w polskiej energociepłowni. Z mojej strony to tyle. Dziękuję bardzo.
Proszę Krzysztofa Bosaka o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, widzimy sytuację, która jest coraz bardziej napięta, szczególnie w wymiarze międzynarodowym. Wiemy, że produkcja prądu, handel węglem stały się wrażliwymi obszarami. Mamy awarie różnego rodzaju, ryzyka ograniczenia, czy już zrealizowane ograniczenie dostaw prądu. Dla przykładu zagrożenie na Bałtyku, mamy ograniczenie dostaw prądu, możliwości importu z kierunku ukraińskiego, dlatego działanie tego bloku energetycznego staje się szczególnie istotne i w związku z tym z niepokojem patrzymy na spór, który toczy się pomiędzy Tauronem i Rafako. Z niepokojem patrzymy na sprzeczne informacje wypuszczane do mediów przez strony tego sporu. Z niepokojem patrzymy na wzrost kosztów i wzrost deficytu mocy w polskim systemie energetycznym. Ta sytuacja szczególnie w ostatnich dniach i tygodniach staje się podbramkowa, ponieważ rośnie wydobycie, przepraszam, rośnie zużycie prądu związane z tym, że wchodzimy w okres jesienno-zimowy. I my jesteśmy od tego, żeby patrzeć rządowi na ręce, niezależnie jaka jest obsada stanowisk kierowniczych w spółce. My jesteśmy od tego, żeby zadawać pytania, dlatego ja zwracam się z dwoma interwencjami poselskimi. W tych interwencjach jest cały szereg pytań. One są kierowane po pierwsze do polityków, którzy odpowiadają za tę sprawę. Sam fakt ustalenia, którzy politycy za to odpowiadają, nie jest już najprostszy, dlatego że odpowiedzialność rozprasza się w tej chwili pomiędzy ministrem klimatu, <laughs> czy dawniej środowiska, który nie zajmuje się już środowiskiem, a zajmuje się organizacją importu węgla, i pomiędzy ministrem aktywów państwowych, dawniej ministrem Skarbu Państwa po zmianie nazwy, czyli panem Jackiem Sasinem. Jeden odpowiada za nadzór właścicielski nad spółkami, Drugi odpowiada z kolei za te kwestie związane z węglem. Zwracamy się z pytaniami o zakres nadzoru, zwracamy się z pytaniami o węgiel, jaki jest spalany, zwracamy się z pytaniami o kierunek importu tego węgla, o jego jakość, o jego parametry. Chcemy, żeby takie informacje zostały przekazane. Uważamy, że sytuacja, w której tenże blok nie działa, to sytuacja ryzykowna. Zwracamy się też z pytaniem o ochronę połączeń energetycznych pomiędzy Polską a innymi krajami. Mamy tu na myśli między innymi kabel podmorski łączący Polskę ze Szwecją i umożliwiający w awaryjnej sytuacji zasilanie Polski prądem właśnie ze Szwecji. Tych pytań w sumie jest osiem. Drugą interwencję kieruję do dyrektora elektrowni, do dyrektora elektrowni właśnie oddział tutaj elektrowni Nowe Jaworzno, Tauron Wytwarzanie. Pytania dotyczą również, również dotyczą węgla, jego jakości, weryfikacji informacji medialnych o tym, że węgiel jest zanieczyszczony i że z tego powodu blok staje, że węgiel ma niewłaściwe parametry. My jako politycy opozycji czy jako opinia publiczna nie powinniśmy być tutaj zdani na domysły. Powinniśmy wiedzieć dokładnie, jakie parametry węgla ma spełniać węgiel, którym zasilany jest ten blok, i powinniśmy wiedzieć, jakie są dokładnie parametry węgla i kto bierze za to odpowiedzialność co do tego, który węgiel jest rzeczywiście spalany. Nie wydajemy swojego werdyktu w tej sprawie, bo nie mamy wystarczającej wiedzy. W tej sytuacji musimy po prostu zadać te pytania i będziemy oczekiwani, będziemy oczekiwali na odpowiedzi w tej sprawie. Także te pisma niezwłocznie przekażemy, przekażemy. Jeżeli będą odpowiedzi, będziemy również Państwa informować. Czy ktoś jeszcze głos zabiera? Proszę bardzo, Kuba.
Szanowni Państwo, działania naszego rządu w zakresie energetyki w ostatnich latach niestety to pasmo porażek. Pamiętamy zdarzenie z Ostrołęki, kiedy po wybudowaniu bloków węglowych zapadła decyzja o ich likwidacji, co kosztowało budżet kilka miliardów złotych. Podobnie wielka inwestycja w Jaworznie, która rodziła duże nadzieje. W tej chwili również widzimy awarię za awarią. Strach pomyśleć, co się wydarzy, gdy rząd na poważnie zajmie się budową elektrowni jądrowej. Szanowni Państwo, niestety od kilkunastu lat w zasadzie obserwujemy zjawisko likwidacji polskich kopalni bez za- żadnego zabezpieczenia, likwidacji przemysłu wydobywczego. Ten rząd również ma na sumieniu między innymi rentowną kopalnię Krupiński w Suszcu, która wydobywała bardzo dobrej jakości węgiel typu trzydzieści cztery i trzydzieści pięć, który byłby w sam raz właśnie pod choćby tutaj elektrownię w Jaworznie.
Widzimy jednak, że kierunek rządu jest jednoznaczny, jest pod dyktando Unii Europejskiej, jest to współudział w zarzynaniu polskiej energetyki, jest to krok do samobójstwa energetycznego i dlatego apelujemy, widzimy, co się dzieje. Dwa dni temu doszło w nocy do tego, że musieliśmy pobierać energię ze wszystkich praktycznie kierunków, z Czech, z, energię ze Szwecji przez Litwę, ze względu na po prostu spadek mocy. I jest to zjawisko, które może narastać. Tak samo obawiamy się tego, że, a w zasadzie Polacy obawiają się blackoutów. Rząd nie zapewnił w tej sytuacji, kryzysowej sytuacji, właściwego kupna węgla z innego kierunku niż, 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 niż z rosyjskiego, mimo że wprowadził embargo trzy miesiące wcześniej przed Unią Europejską i jest tutaj spore pole do działania. Niestety obserwujemy bierność rządu, apelujemy o zmianę kierunku energetycznego, o reakcję przede wszystkim w Unii Europejskiej, tak aby wypowiedzieć pakiet klimatyczny, aby zawiesić stosowanie wszystkich e, zobowiązujących nas tutaj umów międzynarodowych i aby polityka rządu nareszcie była asertywna w tej trudnej sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Poproszę o głos pana Wojciecha Sińskiego.
Dziękuję. Szanowni Państwo, my tutaj wszyscy jak stoimy, dokładnie wszyscy, ja jako mieszkaniec Jaworzna, wszyscy chcemy i trzymamy kciuki za to, żeby ta inwestycja w końcu zaczęła pracować na rzecz polskiej gospodarki. Niemniej jednak, no, jak patrzymy na to, co, jakie działania wykonuje rząd, no to możemy powiedzieć tak. To, co tutaj widzimy, te sześć miliardów wybudowane, to już jest historia. Niestety to już jest historia. Dlaczego mówię historia? Kopalnie węgla kamiennego są przeznaczone do likwidacji, do zamknięcia pod dyktando Unii Europejskiej. <clears throat> Polski rząd aktualny nie robi nic przeciwko temu, żeby, żeby temu zapobiec, żeby odwrócić ten trend, bo przecież my mamy paliwo takie z, węglowe i z niego powinniśmy korzystać, a nie sprowadzać z zewnątrz. Kiedyś w Polsce wydobywano ponad sto milionów ton, dzisiaj wydobywamy około pięćdziesiąt milionów ton. Kiedyś spalanie węgla to nie było ocieplenie klimatu, dzisiaj, dzisiaj połowę tego spalamy, jest ocieplenie klimatu. Gdyby ta elektrownia Jaworzno, Nowe Jaworzno była wybudowana później, tak jak Ostrołęka, no to by dzisiaj były tutaj buldożery i by to wszystko Zrównały z ziemią tak jak, tak jak elektrownię Ostrołękę. Jeszcze tutaj należałoby dodać taką rzecz. Ta elektrownia była projektowana za czasów Platformy. I teraz pytanie, dlaczego nie zaprojektowano, żeby były dwa bloki, które mo- można by wtedy jeden blok wyłączyć, remonty przeprowadzać, drugi blok mógłby, mógłby funkcjonować. To trzeba, w, proszę Państwa, wiedzieć taką rzecz, że wtedy już wiadomo było, że jeśli będą budowane dwa bloki, to termin rozpoczęcia budowy poprzez dłuższe projektowanie by się wydłużył. I wtedy już tutaj byśmy byli na placu budowy, gdzie buldożery by wszystko równały, tak jak, tak jak elektrownia Ostrołęka. Szybciej budowano, ta, ta elektrownia się ostała, a ma się ostać dalej. Dlaczego? Bo z, z całego koncernu Tauron są wyodrębniane trzy kopalnie, które będą odrębnie funkcjonowały. No, y, prawdopodobnie dlatego, żeby nie była ta elektrownia przeznaczona do likwidacji, ze względu na to, że w ramach wspólnego koncernu jest, są również kopalnie węgla kamiennego, które Unia wszystkie chce likwidować. I jeszcze na koniec tylko jedno, jedną rzecz dodam. W Niemczech, jak jest likwidowana kopalnia, szyby zostają, jest zalewana taka kopalnia, czyli tak naprawdę jest powrót do tej kopalni, do tego paliwa, żeby można było z powrotem korzystać w razie, w razie potrzeby. U nas te kopalnie są zasypywane, szyby są likwidowane. Kopalnia Krupiński, są trzy szyby, jeden szyb dziewięćset metrów już jest zasypany całkowicie, dwa kolejne szyby jeszcze zostało około dwieście pięćdziesiąt metrów do zasypania. Czyli to jest destrukcja totalna, nie ma powrotu do tych kilkuset milionów ton, które tam, tam są do wydobycia. Nie ma powrotu. U nas niestety jest taka gospodarka, która z ekonomią ma niewiele wspólnego, raczej z ideologią, także niestety tak jak my tutaj stoimy, Konfederacja jako jedyna różni się od całej reszty partii w Sejmie. My mówimy stop, idźmy po prostu w innym kierunku, nie w tym, który Unia nam nakazuje. My powinniśmy reprezentować interesy nasze, gospodarcze i wykorzystywać te możliwości, które my tutaj w Polsce mamy. Dziękuję bardzo. Czy pytania? Tak, proszę.
Czy są może jakieś pytania?
Czy ja dobrze rozumiem, Franciszek Matysik, J P L, że państwo są za tym, żeby spalać węgla więcej, żeby ten węgiel spalać jeszcze przez, przez długie lata? To jest bardzo jakby istotne dla mnie.
Może Kuba?
Szanowni Państwo, opowiadanie o tym, że odejdziemy od węgla w tych, w tych zakresach czasowych, jak na przykład opowiada rząd w programie Polityka Energetyczna Polski dwa tysiące czterdzieści, to są mrzonki. Już dzisiaj wszyscy o tym wiedzą. Tak samo dziennikarze zajmujący się energetyką mówią wprost, że nie odejdziemy w takim tempie od węgla, że przez najbliższych jedenaście lat otwiera się dekada węgla. Także oczywiście Konfederacja jest za racjonalnym pozostaniem przy węglu, w szczególności w tym okresie, w którym nie ma elektrowni jądrowej.
A w jakim zakresie chodzi Państwu o wykorzystanie tego węgla? Bo to chciałbym dopytać, bo wiele tutaj jest takich e, haseł, które mówicie, które wydaje mi się, że są oparte tylko na jakichś waszych przypuszczeniach.
Konsultujemy się ze środowiskiem górniczym. Nasi specjaliści mówią o tym, że w tej chwili, gdyby otworzyć dziesięć ścian, nowych ścian w kopalniach już funkcjonujących, to po półtorej roku, po dwóch latach mielibyśmy, zasypalibyśmy tą lukę węglową, którą w tej chwili mamy, własnym węglem. Także oczywiście od pół roku już apelujemy o to, aby otworzyć nowe ściany.
To mam ostatnie pytanie. To znaczy, że jesteście jedyną nieekologiczną partią polityczną, która mówi, żeby dalej wydobywać węgiel i go, i go spalać, tak?
Fałszywa teza. Fałszywa teza, panie redaktorze.
No nie, bo jeżeli mówimy o emisji dwutlenku węgla, wiele osób mówi, że każdy kilogram dwutlenku węgla jest ważny, żeby go ograniczać, a państwo właśnie mówią,
Mówimy o tym, że trzeba...
To ideolodzy tak mówią.
żeby wydobywać ten węgiel, tak?
Mówimy, żeby wydobywać ze względu na to, że nie chcemy okłamywać Polaków. To, co mówią inne partie, to są zwykłe kłamstwa i tak będzie trzeba do węgla wrócić. Co najwyżej będziemy go kupować za astronomiczne pieniądze z innych kierunków, z Kolumbii, gorszej jakości i będzie dochodziło do takich awarii jak tutaj w Jaworznie.
Ja jeszcze pozwolę sobie dodać też w tym kontekście, że rozróżniłbym dwie rzeczy. Jedno to jest wydobycie węgla, drugie to jest jego spalanie. Nawet gdybyśmy nie chcieli produkować ani jednego megawata prądu w Polsce, ani też, nie wiem, megadżula ciepła z energii produkowanej z węgla, to przecież możemy wydobywać węgiel i go eksportować. Jeżeli mamy ten węgiel, jeżeli reprezentuje on konkretną wartość, to warto o tym pomyśleć. I nie widzę żadnego powodu, żebyśmy <laughs> mieli rezygnować z wydobycia własnego węgla. Dopóki nie znajdziemy też innych, bardziej efektywnych, czy nie zbudujemy, bo Konfederacja absolutnie nie jest przeciwko pozyskiwaniu energii z innych rodzajów produkcji, tak? Dla przykładu popieramy energetykę atomową od początku, krytykujemy rząd za to, że w zakresie budowy w Polsce elektrowni atomowej są wieloletnie zaniedbania, ten czas właściwie został stracony. W tej chwili dopiero wydaje się, że tam w rządzie są jakieś zdecydowane ruchy. Tak samo nigdy nie krytykowaliśmy tego, żeby rozwijać odnawialne źródła energii. Spór jest tylko o to, ile, jaki ma być miks energetyczny i jakich używać środków do tego, żeby ten miks się zmieniał. Problem z tą obecną ideologią jest taka, taki, że wbrew rachunkowi ekonomicznemu, wbrew naszym zasobom naturalnym, próbuje się zmieniać miks energetyczny pod dyktando Unii Europejskiej, to w tempie niedostosowanym do rzeczywistych możliwości transformacji energetycznej wynikającej z możliwości kapitałowych polskiej gospodarki. Co więcej, jeszcze w czasie, kiedy Unia Europejska wymaga od nas tej transformacji energetycznej, która wiąże się z gigantycznymi nakładami, stworzono mechanizmy, które powodują ucieczkę z Polski kapitału. Mam na myśli system certyfikatów na emisję C O dwa. Gdyby Unii Europejskiej zależało, żeby przekształcać naszą energetykę w kierunku niskoemisyjnym, to zamiast tworzyć mechanizm wypływania kapitału z Polski, powinna stworzyć mechanizm napływu kapitału na nowe inwestycje.
Także mamy do czynienia z sytuacją no, bardzo złą. Jest dla mnie zupełnie oczywiste, że powinniśmy przy pomocy własnego wydobycia starać się zaspokoić własne potrzeby, jeżeli chodzi o spalanie węgla, a równolegle patrzeć, które inne techniki produkcji energii czy ciepła są efektywne ekonomicznie, dostępne dla nas, bezpieczne i je oczywiście rozwijać. I to wszystko powinno iść w parze. Wydaje mi się też, że jednak ekologia jest z, z nauką znacznie szerszą niż dotyczącą tylko emisji dwutlenku węgla i obecne zredukowanie ekologii do postulatów redukcji emisyjności w ramach Unii Europejskiej w mojej ocenie dużo ma wspólnego z ideologią, niewiele z nauką. Od jednego z ekspertów doradzających poprzedniemu rządowi, nie Beaty Szydło, tylko jeszcze wcześniej Donalda Tuska, usłyszałem, że on generalnie, a to człowiek z tytułem profesorskim, ocenia rezultat polityki unijnej w zakresie tak zwanej dekarbonizacji jako w skali globalnej negatywny. To znaczy, że emisje związane z delokalizacją przemysłu i z, ze wzrostem transportu przekraczają emisje, które zostały zredukowane w ramach Unii Europejskiej. Więc niezależnie od tego, jak oceniamy sam cel redukcji emisji C O dwa, myślę, że czas najwyższy sobie postawić pytanie, czy Unia Europejska ten cel w ogóle osiąga. E, takich wyliczeń nikt nigdy nie przedstawił. Dopiero w tej chwili do debaty w ramach Unii Europejskiej wchodzi temat tak zwanego cła węglowego, a już w tej chwili z przygotowań do jego wprowadzenia wiemy, że ma być to mocno niekonsekwentne. Na przykład w ostatnich tygodniach słyszałem od przedstawiciela jednej z organizacji reprezentującej przemysł, um, produkcję polską, że Unia Europejska przymierza się do wprowadzenia e, cła węglowego e, między innymi na stal, ale już nie na przetworzone artykuły przemysłowe produkowane ze stali, co doprowadzi do kolejnego uderzenia w przemysł wewnątrz Unii Europejskiej i nakręcania importu z państw, gdzie nie ma norm środowiskowych. Więc ja uważam, że musimy pomyśleć o środowisku jak najbardziej, natomiast też myśleć o efektach. Dobre intencje nie wystarczą. Dobrymi intencjami piekło jest wybrukowane. Um, także no, chyba tak bym się odniósł do, do pańskiego pytania. No, tutaj staramy się podchodzić do wszystkiego z rozsądkiem i z ostrożnością. Wydaje mi się, że samo deklarowanie proekologicznych zamierzeń jeszcze nie oznacza, że ktoś faktycznie działa dobrze na rzecz środowiska. Może by, jest takie pojęcie w tej chwili green, greenwashingu, czyli że sprzedaje się technologie, które nie mają nic wspólnego z ekologią, z marketingiem ekologicznym. No i to musimy być odporni na tego rodzaju propagandę i manipulacje. Czy jeszcze Państwo mają jakieś pytania? Jeżeli nie, to będziemy dziękowali.
Dziękujemy.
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 Konfederacja, Wolność i Niepodległość.